Geniusz zbrodni, a może pasjonat z obsesją. Zniszczeń, których dokonał, nie da się już naprawić. YouTuber flecista, którego tu widzicie, to Edwin Reinhardt, a właściwie Edwin Rist. Muzyk, twórca much wędkarskich, takich przynęt, które dawniej wykonywano z ptasich piór. To rzemiosło zresztą przetrwało do dziś, a on chciał je opanować do perfekcji. Był geniuszem w tym fachu, napisał książkę, zdobył uznanie, jego muchy podziwiano na całym świecie, a potem przyszły marzenia o złotym flecie i plan, który nazwano później skokiem stulecia. W dwa tysiące dziewiątym roku nasz flecista dokonał brawurowego włamania do Muzeum Historii Naturalnej i wyniósł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć ptasich okazów, w tym gatunki wymarłe, niektóre zebrane osobiście przez Alfreda Russella Wallace'a. Bezcenne. Przez miesiąc nikt się nie zorientował. Wszystko znikało z magazynów, z zakurzonych szuflad, bo nikt tam nie zaglądał. A jak go złapano? Gdy sprzedał swoje unikatowe muchy i kupił za to złoty flet. Wzbudził podejrzenia i po nitce do kłębka. Dostał wyrok w zawieszeniu. W sądzie obrona argumentowała, że jego obsesyjne zainteresowania wynikało z fiksacji typowej dla osób z zespołem Aspergera.